Zaczynam od początku. Siadam i spisuję wszystko, co zostało w pamięci z usłyszanej relacji. Strzały i dwa silne wybuchy. Wysadzeń miało być więcej. Dokładnie cztery. Strzały miały na celu zsynchronizować wybuchy tak, aby był słyszany tylko jeden, ale coś nie wyszło, dlatego było słychać dwa silne wysadzenia. O wysadzeniach na Podzamczu słyszałem już jako dziecko.
Tak w latach sześćdziesiątych wyglądała skarpa, którą zobaczyliście przed chwilą, na zdjęciu lidarowym. Trójkątem oznacz miejsce nad Bogiem. Tak właśnie interpretuję ten fragment zaszyfrowanego tekstu. Nie było to trudne, by zorientować się, że mowa o przydrożnym krzyżu. Jakby nie było, takie krzyże są bardzo dobrymi punktami topograficznymi. Ustawiam więc plan ukrycia tankietek, nakładając kropkę jako punkt odniesienia na miejsce, na którym znajduje się krzyż. W miejsce kropki wbijam pineskę i obracam mapą, stosując się do polecenia z notatki, przestaję przesuwać mapę, gdy trójkąt ustawia się dokładnie na północ, nad Bogiem. Plan, który posiadam, nie jest kompletny. Podczas emisji programu ucięto kawałek rysunku, ale z rzutu bocznego pokazano napis, który się znajdował w lewym dolnym rogu. Tym napisem jest grab. Grab z niemieckiego znaczy kopać. W taki sam sposób postępuję z notatką, szyfrem jak kto woli. Ustawiam ją jak w jednym ze wcześniejszych odcinków, traktując przekreślone kółko jako punkt odniesienia, a kreskę jako kierunek azymutu północnego. Tutaj sprawa nie jest taka prosta. Aby przesunięcie mapy było właściwe, należy wbić pineskę w pogrubione zero. I dopiero wtedy przesunąć mapę. Po przesunięciu, zaznaczony tekst na czerwono, który czytając od dołu znaczy tankietki zakopane i pusty nawias, lądują dokładnie w tym samym miejscu zarwanej skarpy, gdzie napis grab. Jeśli Ci się podobało, zostaw po sobie pałkersona w górę, komentarz, no i oczywiście subskrypcję. Możesz także mnie zmotywować do dalszego działania, stawiając mi kawkę na portalu Buy Coffee. To jeszcze nie koniec, przypomniałem sobie, mam jeszcze coś dla kolbiarzy.